Na początku roku prac w ogrodzie raczej nie ma. Śnieg i mróz skutecznie to uniemożliwiają. Ziemia odpoczywa i odbudowuje swoją, swoją strukturę, a my mamy czas na inne zajęcia i planowanie następnego sezonu. Tyle śniegu było w lutym. Kiedy pogoda była sprzyjająca, to znaczy był lekki mróz i sucho, wziąłem się za przycinanie winogron. Przyciąłem też borówki i jagody kamczackie. Był to też dobry moment, żeby przyciąć porzeczki i agresty. W marcu powoli zacząłem wysiewy w moim małym tunelu foliowym. Przygotowałem najpierw glebę, a następnie wysiałem sałaty, rzodkiewkę, koperek.
Następna w kolejce była cebula dymka i w międzyrzędziach marchew. Po zimie zawsze sprzątam też u kurek. Zimą dosypuję tylko świeżą ściółkę. Dzięki temu mają coraz grubszą warstwę ściółki i jest im cieplutko. Całą zużytą ściółkę wyrzucam na jeden z moich kompostowników. Kury mają radochę, bo zawsze coś tam jeszcze dla siebie znajdą. No i wreszcie nadszedł czas na pierwsze sadzonki. Ach, już się nie mogę doczekać na ten okres w tym roku. No ale to jeszcze sporo czasu. Przesadziłem też chrzan na nowe miejsce. Kupiłem nowy regał do produkcji rozsad i zrobiłem na nim oświetlenie L E D, które już teraz wiem, że sprawdza się bardzo fajnie. Chociaż myślę o dołożeniu większej ilości tych L E D-ów. I jest nareszcie mój ukochany bób. Bardzo lubię. A wy też lubicie?
Na początku kwietnia zakwitły forsycje, a więc nadszedł czas na przycięcie wrzosów i róż. Kolejna partia dymki poszła do ziemi. Jak co roku mech dał się we znaki. Zacząłem odkwaszać ziemię, sypiąc popiół i skorupki jajek. Zobaczymy, czy pomoże. Nadszedł moment, kiedy trzeba przyciąć lawendę. Kolejni nowi mieszkańcy mojego ogrodu. Rododendron, Nowa Zembia i hortensja bukietowa Vanille Fraise. Nie mogło też zabraknąć spacerów. Ech, wiosna jest taka piękna. To moja ulubiona pora roku.
Opowiedziałem wam szczegółowo, jak robię kompost. Moja kochana Kora zawsze chętna do zabawy. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. I kolejne sadzonki. To już druga połowa maja, a więc i pomidorki. Bardzo długo było zimno i sadzenie było opóźnione o dwa tygodnie. Czasem w ogródku robię sobie ziółka. Tym razem miętka. I relaks. Wszystko rośnie jak szalone. Trzeba jeść, żeby mieć siłę do pracy.
No i są! Mniam, aż ślinka mi leci. Wam też? Papryki. Tęsknicie? Postanowiłem hodować dżdżownicę, żeby mieć wermikompost. Niestety, muszę się wam do czegoś przyznać. Przegapiłem mrozy i moje dżdżownice zamarzły. To przykre doświadczenie. Pokazałem wam też, jak robię ekologiczny i skuteczny oprysk na choroby grzybowe i bakteryjne. Również na zarazę ziemniaczaną. Polecam! Udało się wyskoczyć w góry. Kocham góry. Kolejny nowy nabytek i też udany.
Teraz będzie się wygodniej piło ziółka. Postanowiłem rozebrać kojce, które już od dawna nie są używane, i zrobić w tym miejscu drewutnię. Projekt cały czas jest w trakcie wykonania. To już lipiec i zbiór cebuli. Kolejnym projektem, za który się wziąłem, była naprawa płotu na ziemię kurzą. Przyszła wielka paka narzędzi. No i wziąłem się za remont regału. Ten projekt jest też cały czas w trakcie wykonania. Niebawem ukaże się film o tym, jak go zrobiłem. Pierwsze śliwki. Ogromny urodzaj był w tym roku.
Pierwsze czerwone pomidorki i pierwsze papryki. Pamiętacie kupioną w tym roku hortensję? Przyszły kotwy, więc wziąłem się za zrobienie nowej furtki. Tym razem udało się wyjechać nad morze i żonka się zdecydowała pokazać. Zrobiłem nowy koziołek i trochę jedzenia. Powstały też dwie nowe grządki i wino z jabłek. Papryki niestety nie zdążyły dojrzeć, ale i tak były pyszne. Jabłuszka, cebula i nadeszła jesień. Jak ten czas szybko leci, szczególnie latem. Topinambur jako jedyny chyba w tym roku nie obrodził.
Na nowych grządkach posadziłem czosnek, a wiosną dosieję jeszcze marchewkę. Mój wawrzyn, czyli liść laurowy, potrzebował już większej doniczki. W moim ogrodzie zawitały też trzy nowe czarne porzeczki. To oczywiście tylko wybrane wydarzenia z tego roku. Muszę przyznać, że pomimo iż pogoda w tym roku nawet latem nie rozpieszczała, to mimo wszystko był to udany rok. Udany i to nie tylko ogrodniczo. W sumie udało mi się ukończyć kilka projektów i kilka rozpocząć. Za chwilę zacznie się już przycinanie drzewek i tak zaczniemy od nowa. Życzę Wam wszystkim i sobie w sumie również, żeby ten nowy rok był lepszy od poprzedniego pod każdym względem. Spełniajcie swoje marzenia, bo czas leci nieubłaganie. Do siego roku, kochani!